Moi drodzy, z wielką radością rozpoczynamy nasze również roratnie. Codzienne od poniedziałku do piątku rozważania powiązane właśnie z Adwentem, ale również powiązane z medytacją treści wczorajszego listu, który skierowałem również poprzez media społecznościowe do Was. Bo ten list, który został umieszczony, który wczoraj odczytałem, był, tak jak powiedziałem, pisany na kolanach. Tutaj w tej kaplicy jest tam biurko, przy którym często siadam, by właśnie tutaj na kolanach, przy tym biurku, przed Panem Jezusem pisać i przygotowywać się do codziennej mojej posługi. Ale dlaczego roraty są tak ważne? Czym w ogóle są roraty? Bo być może, że dla niektórych spośród Was, którzy być może po raz pierwszy jesteście na mszy świętej roratniej, wywołało zdziwienie i być może w wielu głowach powstało pytanie, czy jeszcze w kaplicy u biskupa jest ciągle problem z energią elektryczną, który dotknął w ubiegłym tygodniu również naszą miejscowość po tej śnieżycy. No bo było ciemno. Przyszedł na rozpoczęcie dzisiejszej Eucharystii z lampionem, a w całej świątyni ciemno. Umiłowane dzieci Boże, najdroższe siostry i bracia, bo tak się do was będę zwracał przez cały ten Adwent i czas Bożego Narodzenia. No, ten czas jest przepiękny. Czas Adwentu jest czasem czuwania. I dzisiaj chcę, byśmy właśnie zrozumieli lepiej, czym w ogóle są roraty. Dlaczego zgasło światło? Dlaczego później się zapaliło? Dlaczego śpiewamy mimo Adwentu chwała na wysokości Bogu? Skąd w ogóle się wzięła msza święta roratnia? Skąd wzięły się roraty? Odpowiedź wydaje się być bardzo prostą. Pochodzi od pierwszych słów tej starożytnej pieśni, którą usłyszeliście na początku dzisiejszej mszy świętej. Rorate celi de super, et nubes pluant justum. Spuśćcie niebiosa z rosę i dajcie nam Zbawiciela. Moi drodzy, to są słowa z proroctwa proroka Izajasza, który wołał do Boga, by zstąpił na ziemię, by przyniósł światu ratunek. No i tak jak widzicie tutaj w naszej kaplicy, przy ołtarzu, tam gdzie co bardziej Nie wiem, czy dowcipni, czy odważni pytali, co to za facet tam pod ołtarzem siedzi, pytając o Pana Jezusa Frasobliwego. Dzisiaj tam nie ma Pana Jezusa Frasobliwego. Tam dzisiaj możecie dostrzec pusty żłóbek, sianko i pusty żłóbek, ale w tym pustym żłóbku widzicie również Księgę Pisma Świętego otwartą, właśnie na proroctwie proroka Izajasza. Moi drodzy, w tych słowach proroka Izajasza, prośbie, by Bóg zstąpił na ziemię i przyniósł ratunek, Pan Bóg odpowiedział. Odpowiedział poprzez narodzenie w Betlejem. Tęsknota ludzi za Bogiem stała się więc sercem Rorat. Roraty, moi drodzy, w tradycji Kościoła były przez wieki mszą świętą o świcie, wcześnie rano. Jeszcze jako małe dziecko, jako mały chłopczyk i później jako dorastający młodzieniec i później jako kleryk i również ksiądz przez wiele lat pracujący jako wikariusz w parafiach. Pamiętam sytuację, kiedy msza święta roratnia była odprawiana właśnie o bardzo wczesnej godzinie, o 6 rano. Szliśmy z mamą, która moja świętej pamięci mamusia nas budziła. To nie były inne zupełnie czasy. Myśmy nie mieli wtedy w domach centralnego ogrzewania. Mieliśmy tak zwany trociak, czyli taki piec ustawiony w rogu sypialni, nazwijmy to umownie sypialnią, izby bardziej. W rogu piec zrobiony z beczki, do której wkładało się wkład, ta świętej pamięci mój tatuś wkładał wkład z trocinami ubitymi i odpalał w tym trociniaku tę zawartość, te trociny, żeby było ciepło w tej izbie, w której spaliśmy. I spaliśmy zwykle właśnie do wpół do szóstej rano. I wpół do szóstej rano mamusia nas budziła. Adasiu, Heniu, Jasiu, Marysiu, Stasiu, na tym etapie piątka, wstawajcie, idziemy na roraty. I te czasy tej zimy, którą dzisiaj przeżywamy, tak bardzo łagodnej, w tamtych czasach było zupełnie inaczej. Mróz bardzo nam doskwierał, szliśmy pod nogami, skrzypiało aż od tego śniegu, i tego mrozu, który znajdował się pod nogami. Do kościółka mieliśmy niedaleko, może z 200 metrów, więc stąd tak późna pora na wstawanie, ale mimo tego, że miejscowość, z której pochodzi, jest bardzo dużą miejscowością, na mszę świętą roratnią na szóstą docierały i dzieci, i rodzice z całej wioski.
Kościół był pełen, pełen ludzi. I to jest coś, czego dzisiaj nie potrafimy zrozumieć. To z roku na rok coraz bardziej przymiera w naszej tradycji katolickiej, chrześcijańskiej ta przepiękna tradycja mszy świętej roratniej o świcie. Przenieśliśmy ją na porę wieczorną, żeby ten wieczór, choćby właśnie poprzez ciemność, przypominał tamtą atmosferę. Moi drodzy, ale jednak one powinny być odprawiane rano, przed wschodem słońca, albo bardzo, bardzo wcześnie rano. I być może zapytacie młodsi dzieci, bo i z pewnością dzieci są obecne dzisiaj, dlaczego? Dlaczego właśnie tak? No bo cały Adwent, moi kochani, cały Adwent jest symbolem nocy świata. Stąd ciemność. Wchodzimy z lampionem do ciemnej kaplicy, do ciemnej świątyni, która symbolizuje noc świata. Świata, który czeka na światło Chrystusa. I oto kapłan, idąc z tym lampionem, czy ze świecą, świecą, która się nazywa świecą roratnią, wchodzi do ciemnego kościoła i widać tylko właśnie w kościołach, w świątyniach, w kaplicach, gdzie jest więcej osób, widać tylko palące się lampiony i rozświetlone oczy małych dzieci, które patrzą ze zdziwieniem, co się dzieje. I to nie jest dekoracja. To nie jest dekoracja, to nie jest symbol. To jest bardzo ważny znak. Moi drodzy, człowiek idzie w ciemności, ale niesie w sobie maleńkie światło nadziei. I kiedy podczas mszy świętej zapalały się większe światła, widzimy nagle obraz Boga, śpiewając Mu chwała na wysokości Bogu. I rozświetla się całe niebo, i rozświetla się cała ziemia i widzimy to wszystko, do czego przywykliśmy. Widzimy Boga, który nadchodzi. Spytacie na pewno, no ale okej, to już mniej więcej wiemy. Ale dlaczego ksiądz biskup jest w białym ornacie, a przecież jest Adwent? Moi drodzy, bo msza święta roratnia jest mszą świętą szczególną. Mszą świętą ku czci Najświętszej Maryi Panny. I to jest bardzo ważne. Roraty to nie jest msza święta tylko dla małych dzieci, jak to często się mówi, a wezmę sobie, choć to coraz rzadziej w niektórych regionach Polski, ale ciągle jest cała masa mamuś i tatusiów, którzy mówią, dobrze, to weźmiemy naszego malutkiego Krzysia z lampionikiem i pójdziemy do kościoła, bo to msza święta dla dzieci. Fajnie, witamy bardzo serdecznie na każdych roratach dzieciaczki, ale msza święta roratnia to nie tylko msza święta dla dzieci.
Ale to jest przepiękna tradycja. To jest msza święta o Najświętszej Maryi Pannie, która jako pierwsza wzięła w swoje żywe dłonie ten lampion nadziei, to światło świata, światłość świata. Maryja jest jak jutrzenka. Jest tą, która zwiastuje właśnie wschód słońca, narodziny Jezusa. Dlatego roraty powinny być sprawowane w tym momencie, kiedy wstaje słońce. Jutrzenka, która przynosi i zwiastuje wschód, przynosi i zwiastuje narodzenie Jezusa. Dlatego w czasie rorat patrzymy na nią. Uczymy się jej czuwania, uczymy się również pokory Matki Najświętszej, <coughs> słuchania Pana Boga w medytacji poprzez ciszę, do której zachęcam Was w moim liście, ale do listu będziemy się odnosić każdego dnia i od jutra. Z pewnością próbujecie wygooglować sobie, czy mam nadzieję posłuchać to, co zechcę Wam teraz powiedzieć na temat narodzin mszy świętej roratniej, tej tradycji w naszej historii. Moi drodzy, to jest bodaj jedna z najstarszych, przepięknych tradycji naszego polskiego Kościoła, bo nie w całym świecie ta tradycja roratnia jest aktywna i czynna. Już w średniowieczu na terenie naszej ojczyzny roraty były ogromnym świętem. Nawet polscy królowie przychodzili czasami na pieszo z zapaloną świecą. W niektórych katedrach niesiono roratkę, czyli tę świecę symbolizującą Matkę Najświętszą, stawiano ją przy ołtarzu. A ludzie w zimie, tak jak wam wspominałem na początku, w śniegu, w mrozie przychodziliśmy w ciemnościach, bo wiedzieliśmy, że rorata to jest taki moment dotknięcia nieba z jednej strony, a z drugiej strony jest momentem, w którym Maryja dotyka każdą i każdego z nas. Roraty przygotowywują nas, nasze serca na Boże Narodzenie. Dużo mocniej niż te przepiękne dekoracje, które już widzicie w sklepach, czy ta muzyka, których dźwięki rozbrzmiewają w Lidlu, w Biedronkach, może nie, bo tam akurat nie grają, ale w innych sklepach czy centrach handlowych. Dużo mocniej od tych wszystkich elementów ludzkich, czyli choinki, światełek, lampioników, które są wszechobecne, czy tych ulic pięknie przygotowanych na Boże Narodzenie, dużo mocniej przygotowuje nas na przeżycie Bożego Narodzenia właśnie msza święta roratnia. A zatem dlaczego są tak bardzo ważne? Bo wtedy dzieje się coś Właściwie coś bardzo prostego, ale jednocześnie niezwykłego. Człowiek w tej normalnej fazie mszy świętej roratniej, czyli przed wschodem słońca, musi wcześniej wstać. No bo trzeba było jeszcze przed szkołą pójść do kościoła, przed pracą pójść do kościoła. Idziemy w ciemności, tak samo jak teraz wieczorem, żeby spotkać tego, który zawsze na mnie czeka, Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, a Bóg za tego typu ofiarność naszą zawsze będzie nas honorował, będzie nas wynagradzał łaskami. I właśnie dlatego roraty są jednym z najpiękniejszych doświadczeń rodzenia się mojej wiary w moim sercu. One uczą zarówno tych małych, tych średnich wzrostem i tych największych wytrwałości. Uczą nas silencjum, czyli ciszy. Uczą nas nadziei. Uczą nas takiego dziecięcego zaufania i codziennego oddawania swojego czasu Bogu. Kiedy przychodzimy na roraty, kiedy bierzemy do ręki wraz ze swoim dzieckiem lampion, kiedy wspólnie razem, myślę, że od jutra spróbujemy to zrobić, żebyście mogli również śpiewać z nami tę przepiękną pieśń po łacinie, właśnie tak zgodnie z tradycją, Rorate Caeli, dzieje się w naszym sercu coś, czego nie widzimy. Otóż sam Bóg zapala w tobie to nowe światło. Światło cierpliwości, światło pokoju, światło odwagi i nadziei. I to dlatego po roratach człowiek wychodzi z tej świątyni jak gdyby jakiś inny, pełniejszy światła, nadziei, spokojniejszy, bardziej cichy, mocniejszy, jakby trochę bardziej właśnie podobny do Maryi. Ktoś zapyta, no dobrze, skoro nie dla dzieci, to dla kogo są roraty? Otóż są dla dzieci. Są dla dzieci. Zabierajcie swoje dzieci na roraty. Jeżeli jesteście w tej chwili, uczestniczycie w domu poprzez tę transmisję w roratach, zachęcajcie swoje dzieci, żeby wraz z wami usiadły i uczestniczyły w tej mszy świętej. Są dla dzieci, bo ich serduszka najłatwiej, właśnie jako czyste jeszcze, niezepsute, przyjmują Boże światło. Ale są również dla was, trochę większych już, tych nastolatków, bo wy potrzebujecie również odnaleźć swoją drogę. Wasz świat się przemienia, cała rzeczywistość, spojrzenie na wszystko, na rodziców, na Boga, na świat, na ojczyznę, na naukę, na panią, pana, o na tą fajną dziewczynę, która jest taka piękna. I tak mi się bardzo podoba i dostrzegam w niej coś, czego wcześniej nie dostrzegałem. To wszystko są oznaki, że ja dorastam, że we mnie Wszystko się zmienia. Dlatego potrzebujecie odnaleźć w tym dorastaniu drogę, sens swojego życia, ale również swoją tożsamość. No i roraty są dla nas, staruszków, zgrzybiałych nieco, stojących tutaj przy tej ambonce, starszych i tych najstarszych, waszych babci, prababci. Bo często jesteśmy najbardziej zmęczeni i najbardziej spragnieni świętego spokoju. I potrzebujemy również, żeby Matka Najświętsza poprzez tę mszę świętą roratnią wyprosiła nam właśnie tego pokoju, zdrowia i wszelkiej łaski, abyśmy mogli wam jak najdłużej służyć. A zatem roraty są dla każdego. Kto chce trochę pobyć przy Bogu, kto choćby troszkę, troszkę tęskni za Bogiem, tu mam podpowiedzi od was. Dobra, a co się dzieje z tymi 35-latkami, 40-latkami, 50-latkami? Jasne, ja wiem, że wyganiają w tym wieku, wiem to sam o sobie, w tym czasie się bardzo mocno angażujemy w to, żeby zorganizować święta, żeby wszystko kupić, żeby było wszystko na swoim miejscu w odpowiednim czasie, więc może mama, tato nie mogą, nie znajdą czasu na roraty, ależ znajdą. Roraty są również dla was. Wam potrzeba tego doświadczenia Boga na co dzień, byście nie zapomnieli o tym, o czym piszę w liście, zachęcając was do tego, byście trochę przystopowali ze swoim życiem, byście się na chwilę zatrzymali, byście zapomnieli o tym kołowrotku, który was napędza każdego dnia szybciej, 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 bo praca, bo zadania, bo targety, bo. Więc jeszcze raz, roraty są dla każdego. Od zera aż do wieczności. I na koniec chcę powiedzieć wam chcę wam powiedzieć jedno. Chcę wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście. Za to, że przyszliście się wraz z nami tutaj pomodlić. Za to, że duchowo wypełniacie tę kaplicę i sprawiacie, że z tej małej świątyni staje się wielką katedrą. Bo przecież jeżeli policzymy, ile tysięcy was jest dzisiaj na tej mszy świętej w różnych kanałach, to serce się raduje. Dziękuję wam za to, że przyszliście z tej ciemności codziennego swojego życia, że przyszliście w różnej konfiguracji aury, bo przecież transmisja dociera nie tylko tutaj do nas, gdzie jest w tej chwili ogromna mgła, ale dociera w góry, dociera nad morze, dociera do nas Polaków i Polonusów żyjących w różnych częściach świata, gdzie jest w tej chwili nawet bardzo ciepło.
Dziękuję Wam za to, że przyszliście, mimo że dzień był trudny, dzień był wymagający, że jesteście z pewnością zmęczeni i tak sobie gdzieś w głębi serca może ktoś myśli i mówi, no dobra, no kończ już, bo jestem zmęczony, przestań już, księże biskupie, dalej nadawać. Jasne, zapraszam Was na jutro, na mszę świętą z lampionem. Zapraszam Was, by Wasz lampion był dla Was Waszym światłem. Zapalcie go sobie tam właśnie, gdzie uczestniczycie we mszy świętej. Pogaście wszystkie światła. Niechaj będzie tylko ten ołtarz i wasz lampion, który będzie wam towarzyszył. Niech ten lampion będzie również takim znakiem waszego fiat, waszego tak, wypowiadanego w ten sposób wobec Pana Boga. A z pewnością wierzcie mi, Pan Bóg odpowie. I w odpowiedzi zapali w was coś, co będzie was prowadziło nie tylko przez ten Adwent, ale będzie prowadziło was przez dalsze wasze życie. Ruszamy więc razem w drogę ku temu, który przyjdzie. Przyjdzie z pewnością za 24 dni w nocy, przyjdzie w ciszy betlejemskiej nocy. I na zakończenie tego i każdego rozważania będziemy błagać jako modlitwa wiernych. Maranatha! Przyjdź, Panie Jezu, przyjdź i pobłogosław tych wszystkich, którzy są dzisiaj w tej małej świątyni. Przyjdź do serc, zapukaj do serc tych wszystkich, którzy poprzez transmisję pragną dzisiaj powiedzieć Ci, jak bardzo na Ciebie czekają. Przyjdź, Panie Jezu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.